Yo, siema elo, witam was w mojej kabinie akustycznej. Więc w tym odcinku pogadamy trochę na temat, jak ona w ogóle powstała, jak można w budżetowy sposób taką kabinę właśnie wykonać, bo ona jest w bardzo budżetowy sposób skonstruowana.
Tak więc
Więc kabina została wykonana w naprawdę budżetowy sposób. Zapłaciłem za całą kabinę dwieście sześć złotych, w sumie dwieście osiemnaście z dostawą, yy, nie licząc właśnie ceny sprzętu, czyli mikrofonu oraz oświetlenia. Tak więc tu mam dokładny paragon za te gąbki. Są to gąbki firmy G M B. Tutaj mam certyfikat od nich, w sumie to jest bardziej instrukcja odnośnie montażu. G M P, G M P, przepraszam bardzo. G M P Tech. I no to w sumie nie jest potrzebne, bo wyciągasz gąbki, po prostu dostajesz kurwa w, taki, w takim rulonie. Ja, ja zakupiłem gąbki dwa metry na metr i musiałem je docinać, bo po prostu wziąłem szafę, którą miałem już dawno w piwnicy i postanowiłem, że z jej po prostu skorzystam. Bierzesz gąbki, mierzysz wszystko, docinasz je i starasz się właśnie robić takie mo-, łączenia jak tu są.
z puzzlami, żeby to się tutaj spasowywało ładnie. Tak jak tu jest wszędzie. Niestety tu jest gąbka słabo zamontowana nad drzwiami, które się otwierają. No i tu wszędzie jest tak w sumie spasowane jak puzzle, nie? I dlatego dobrze to jest wytłumione.
A co do oświetlenia, jest ono zamontowane tak, tu jest przerwa, żeby gąbki no po prostu nie zajęły się ogniem od gorąca, bo to jest lampka, która naprawdę się nagrzewa i żeby te gąbki po prostu nic się z nimi złego nie stało.
Takie gąbki.
Gąbki nie izolują w stu procentach, w sensie nie wygłuszają w stu procentach, bardziej izolują od tego, co się dzieje za, poza kabiną. Pamiętajcie, żeby gąbki najlepiej miały pięć centymetrów, w sensie nie licząc, yy, właśnie róż-, rożków tutaj, które to są. Żeby sama gąbka miała pięć centymetrów właśnie licz-, nie licząc tego, bo wtedy taka gąbka najlepiej właśnie izoluje i najlepsze brzmienie jest wtedy wyciągane. A dowód na to, że taka kabina naprawdę działa, może zobaczyć sobie każdy właśnie po podpięciu mikrofonu. Wtedy widać właśnie najbardziej różnicę, że ten mikrofon się tak nie wzbudza, ten, yy, wykres na mikrofonie, tak ta potencja cała tak nie skacze strasznie. Właśnie skacze dopiero wtedy, kiedy jest nagrywany dźwięk z niego. I tak więc jeżeli ten odcinek był przydatny, naprawdę zachęcam do zostawienia subskrypcji. No, zapraszam na SoundClouda, na Instagrama, wszystko w opisie, czy to na YouTubie, czy to na Instagramie, wszystko będzie w opisie. Więc czołem, cześć.